No siema, jak podają hiszpańskie media, Arkadiusz Milik może przejść do Realu Betis. I to za kwotę, jak na takiego napastnika, nie za małą, a nawet bym powiedział trochę zawyżoną. Trzeba pamiętać, że Arek Milik jest drugim, a nawet czasami trzecim wyborem Juventusu na napastnika, więc to nie jest nic takiego, naprawdę. Jak podają tam różne hiszpańskie media, ma by to być nawet sześć i pół miliona, no ale to są takie od cztery do sześciu i pół miliona. Oferty takiej typowej jeszcze nie ma, Betis chce tylko, ale no napastnik doświadczony im się przyda, gdzie teraz trzeba pamiętać, że Isco do końca sezonu, czy tam do połowy sezonu ma kontuzję, więc dziesiątki nie mają, więc potrzebują napastnika, który może Milik, wątpię, że zagra jako dziesiątka, ale może zagra jako fałszywa dziewiątka, a dziesiątką zagra właśnie typowa dziewiątka. No, zobaczymy, pożyjemy jeszcze.